Siemanko, witajcie na kanale Podróżnicy.pl.
Siemaneczko. Tak jest.
My jesteśmy w stolicy państwa zakonu krzyżackiego, czyli w Malborku.
Dokładnie.
Jesteśmy przy największym ceglanym zamku na świecie.
Na świecie czy w Europie?
Na świecie.
Na świecie?
Na świecie.
Tak, w ogóle cała ta twierdza zajmuje około 21 hektarów.
O kurde, tak?
Czytałam, no. Także nieźle.
Grubo. No my się pokręcimy po Malborku, bo wiadomo, no zamek to zamek, a chcemy jeszcze zobaczyć parę innych miejsc.
Tak. Ale Malbork to nie tylko zamek, także zapraszamy Was na ten film.
Dokładnie.
Oglądajcie, zostawcie subka i komentarz. Na razie.
Don't wanna waste time. I'll never be this young. I'll never be this young again. Don't wanna chase highs when I'm too worn out. When I'm too worn out. So I'm never coming down, never coming down, never coming down again. I was born to be this high, born to be this high, born to be this high.
Wchodząc w jedną z uliczek, napotkaliśmy, nie wiem, taki informator jakby ze ścieżką historyczną, którą macie tutaj pokazaną na mapie. I tutaj są 24 punkty, które możecie odwiedzić. Ale zobacz, aha, bo my jesteśmy tutaj przy rondzie lotników, o tutaj jesteśmy, czyli fajnie, bo tak, przy pierwszym punkcie, czyli punkt z widokiem na ulicę Kościuszki.
Przy pierwszym punkcie.
Czyli pewnie to jest jakaś stara ulica.
No to jest pewnie ta ulica, nie?
No pewnie tak.
No. To idźmy, chodź, zobaczymy.
Dobra, my nie wiemy jeszcze, czy pójdziemy tą trasą, bo mamy swoją jakąś tam ustaloną, ale na pewno część tych punktów, które są tutaj na tym informatorze, zaliczymy.
Tak? Czy to jest na pewno ulica Kościuszki? Zobaczmy. No chyba tak, nie?
No, zaraz zobaczymy.
Ja nie wiem, co jest, że nie ma tabliczek z nazwami ulic.
Chyba otwarcie było.
To po prostu dla mnie to jest...
No to dziwne akurat tutaj, nie? Znaczy przeważnie są w Polsce ogólnie.
Ale no... No ale czasami tak bywa, nie? Że szukasz adresu.
O, tutaj jest Kościuszki, no.
No.
Przy ulicy Kościuszki znajdziecie również pomnik króla Kazimierza Jagiellończyka, polskiego króla, który w czerwcu 1457 roku triumfalnym wjazdem do Malborka rozpoczął tu trwające 315 lat tak zwane czasy polskie. Jest i napis Malbork, znajduje się on niedaleko zamku i myślę, że taki napis w każdym mieście powinien być, bo jakby z punktu widzenia turysty, każdy turysta lubi sobie zrobić zdjęcie na pamiątkę, ale znajdziecie również taką figurkę, to jest figurka rycerza Marianka i też gdzieś one są rozmieszczone tutaj właśnie w mieście.
Na pamiątkę.
Zobaczymy, czy nam się uda znaleźć ich więcej.
A tu Marianek, jak widzicie, robi sobie selfiaka na tle.
Marianek robi sobie selfie. Tak, i my też zaraz sobie zrobimy selfiaka na...
Wrzucimy go tutaj.
Tak, wyrzucimy go tutaj na tle napisu właśnie Malbork.
<laughs>
Pod restauracją Bastion znajdziecie miniaturę zamku. No wcale nie jest to taka miniatura, bym powiedziała, <laughs> że jest duża, nie?
No w jakiej skali, jest w jakiej skali?
I tu jest napisane właśnie, że jest to kopia warowni z 1938 roku w skali 1 do 30.
1 do 30.
Twórcą miniatury jest Piotr Jakub Banasik, malborski artysta, rzeźbiarz, absolwent Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie. Super. Fajnie wygląda, nie? Tutaj pan coś robi. Nie wiemy co, ale czekamy, żeby zrobić zdjęcie. <laughs> Jeszcze wzięliśmy na wynos sobie, bo jednak jedną wypiliśmy w maku, a potem Łukaszkowi się zachciało herbatki, a ja jeszcze jedną kawę cisnę.
Dobry Earl Grey. Lubię Earl Grey.
Trzeba przyznać, że McDonald's ma dobrą kawę.
No, świeżo mielona z ekspresa.
Ja lubię... Tak, ja lubię właśnie po Orlenie, po kawie z Orlenu, kawę z McDonald's.
Robisz mały prywatny ranking kaw.
Tak, właśnie ona jest na drugim miejscu. I piliśmy, no kurde, w wielu, wielu miejscach kawę. I nawet czasami w kawiarniach nie smakują mi tak jak ta z Orlenu, serio.
Tym bardziej, że w kawiarniach są droższe jeszcze niż
Są droższe, to też. I mniejsze.
mniejsza pojemność i no, ale a propos kawy, to jeszcze chciałbym powiedzieć, że we Włoszech i w Czarnogórze piliśmy z automatów kawę Lavazzy, ale była petarda, nie?
Tak. Dokładnie. To taka propos kawy. Mhm. No tak. No ona jest zdecydowanie mocniejsza niż ta tutaj.
Pyszna. No.
Tak mi się wydaje. Znaczy zależy w sumie gdzie...
Zależy, co weźmie się tam.
No tak, no. Ja ogólnie lubię słabszą kawę, ale ta we Włoszech, co piliśmy teraz, co piliśmy w... Gdzie my teraz byliśmy? A, na Azorach, no to też.
No oni espresso piją zazwyczaj.
Tak, i oni właśnie robią espresso i potem, nie wiem, czy spieniają mleko i dodają właśnie, nie?
Tak.
Oni na espresso to robią. U nas nie jest tak, u nas jest ona zdecydowanie słabsza. No, to prawda, to prawda. A ty, po drugiej stronie są więzienie chyba, tak? Czy co to jest?
Tak, jakieś więzienie, nie wiem nawet.
No.
Nie. Interesowałem się tym.
Nie? A, powinieneś.
Mam nadzieję, że nigdy nie będę musiał się tym interesować.
<laughs> No, ja też. Dokładnie. Przed wami brama garncarska, która łączy 8 murów obronnych, które otaczają Stare Miasto. Podobno starsi mieszkańcy mogą pamiętać, że w latach 30. XX wieku brama pełniła funkcję schroniska młodzieżowego. W czasie II wojny światowej obiekt ten został częściowo uszkodzony podczas działań wojennych w 1945 roku, a w latach 50. został wyremontowany, a obecnie w budynku znajduje się zakład jubilerski.
Trzeba przyznać, że dzisiaj jest niezła piździawencja. Trochę ręce nam zamarzają, kurczę, jak nagrywamy. To znaczy mi, bo Łukaszek się miga. A taki to jest cwaniak.
Ci nie migam, tylko ty nagrywasz po prostu, bo ty jesteś operator.
Ta, jasne. Idziemy bulwarami wzdłuż tak, rzeki Nogat, bo Malbork jest położony właśnie nad rzeką Nogat i niedaleko zamku, zaraz obok zamku w sumie, tak naprawdę.
Wzdłuż Nogatu.
I obejdziemy go dookoła, pokażemy wam na przebitkach, jak to wygląda. I zobaczcie, tutaj rzeka Nogat. Widziałam, że w sezonie letnim można się przepłynąć też Nogatem. Także fajnie, szkoda, że to nie jest sezon letni, bo byśmy się na pewno przepłynęli. A tutaj widzimy jeszcze przed nami jakąś taką kładkę. Można sobie na drugą stronę przejść. Ale i tak nie ma co narzekać na pogodę, bo w sumie jest zimno, ale chociaż jest słonecznie. To jest taki plus, nie? No i to jest to właśnie, o czym mówiłam, rejsy po Nogacie. Nogat mi się kojarzy z nugatem. <laughs>
O, jest ten, jak on ten rycerz. Zobacz, siedzi.
Marianek. A, jest, rzeczywiście.
Marianek.
O, co jest? Łódką płynie, czy co? Co on tam robi? Nie, siedzi sobie, ale coś trzyma na pewno. Idziemy go obczaić.
Zobaczymy, co on tam robi.
30-centymetrowy dzbanek.
<laughs> Dobra, jest kolejny Marianek.
Siedzi sobie po prostu. Co on tu robi?
Po prostu patrzy na nogat.
Ale on coś trzyma w ręku. Kompas trzyma.
A tak.
Mhm.
My tym razem do zamku nie wchodzimy, ponieważ my już byliśmy tutaj kilka razy. Chcemy Wam tylko pokazać, jak wygląda to z zewnątrz. Jeżeli chodzi o sam zamek i zwiedzanie, dostępne są różne trasy zwiedzania i także w różnej cenie oczywiście, więc ja uważam, że fajnie by było, jakby była jedna cena i dostępne to dla wszystkich, no ale to jest tylko moje zdanie.
W różnej cenie oczywiście. Zobaczcie cennik. Tutaj wam wrzucimy dostępne trasy.
Tak. Dostępne trasy już Wam wrzucam tutaj na ekranie, które możecie sobie wybrać.
No i czy się zgadzacie z nami, że jednak one są trochę za drogie, bo najdroższy bilet kosztuje 70 zł, 80 od osoby.
80. Tak, jeszcze jest wyższy 80, no.
No to słuchajcie, jak cała rodzinka przyjedzie, no to parę stówek trzeba wydać na bilet.
Jest rodzinny też jakiś bilet, ale już nie patrzyłam w jakiej cenie, więc tak, zobaczcie sobie to na stronie, wszystko jest napisane.
Tak?
Ogólnie to miejsce przyciąga podobno w sezonie, ogólnie w całym roku 500 000 turystów z całego świata, także myślę, że no to jest naprawdę niezła atrakcja.
Nawet dzisiaj, teraz mamy luty, jest zimno, a widać tu nawet Azjatów różnych, jakichś Chińczyków, nie Chińczyków, nie?
Jest zimno, ludzie się kręcą. Tak. Tak, tak. Wiem, że no tak, to prawda.
Także
Do ceny biletu jeszcze jest audioprzewodnik, ale chyba i też normalny przewodnik. Normalnego przewodnika można wybrać, to sobie też sprawdźcie na stronie. Jest dostępna tutaj restauracja, w której możecie zjeść. Nie wiem, jak jest poza sezonem, czy ona jest otwarta. Wiem, że w sezonie jest na pewno sklepik z pamiątkami. Pamiętasz, Luki? Też byliśmy tutaj w sezonie również kiedyś, jak Borys był mały, stał tutaj taki krzyżak i można było sobie zrobić zdjęcie w zbroi. Wtedy Boro sobie robił, przebierał się, pamiętasz? Coś takiego?
ja też się przebierałem.
Ty też się przebierałeś. Jak znajdę to zdjęcie, to tutaj wam wrzucę.
No, to parę lat temu, paręnaście lat.
Tak, wtedy właśnie
Jak nie parę dziesiąt lat temu. Nie, no przesada, 20 nie było. Paręnaście.
30, ale Borys ma teraz 19 lat.
Dobra, ręka mi mdleje, kochanie. Idziemy.
A tu macie kasy biletowe. No, jakby wyszliśmy z drugiej strony, nie? Po prostu. Muzeum Zamkowe w Malborku. Muzeum także obejmuje zamek w Kwidzynie, widziałam, i gdzieś jeszcze w Sztumie? Jest zamek, nie?
Tu chyba, no, coś takiego.
W Sztumie. Zaraz wam tutaj napiszę na dole, jeżeli mówię prawdę.
A nie, a w Gniewie, nie? W Gniewie, nie?
Gdzie?
W Gniewie?
Chyba nie w Gniewie. W Sztumie mi się wydaje, byliśmy, no.
Też byliśmy kiedyś na zamku w Gniewie, nie?
A byliśmy w Sztumie?
Chyba nie.
A w Kwidzynie? Nie byliśmy, nie?
W Kwidzynie nie byliśmy.
Dobra, idziemy teraz na chatkę trochę się ogrzać, szczerze mówiąc, powiem wam, że taka jest piździowencja, naprawdę. I idziemy podładować iPhone'a, bo nagrywamy teraz z iPhone'a dzisiaj. Dlatego, że nie chciało nam się ciągnąć.
Telefon z nadgryzionym jabłkiem.
O, jest kolejny ten, Marianek.
O, jest, no.
Marianek zachęca pewnie do przyjścia na zamek. Malbork to też fajna opcja, jeżeli byście byli na przykład w Gdańsku, bo w sumie jest położony niedaleko, 80 parę kilometrów. Jest to takie, no niewielkie w sumie miasteczko. Łukasz wyczytał, że około 37 tysięcy mieszkańców. I <coughs> sorry, <coughs> o, coś mi zadrapało. No i co? My już jesteśmy któryś raz, tak się wybraliśmy tutaj pociągiem tym razem. Wczoraj przyjechaliśmy wieczorem.
A to dlatego też tutaj akurat, bo znaleźliśmy tanie bilety, wam powiem, bo tutaj do Malborka z Olsztyna zapłaciliśmy po ile?
I tak,
Tam 8 zł.
8 zł.
No a łącznie za bilety na dwie osoby 70, ile? 6.
6 zł, także co to jest, wiecie. A my ogólnie bardzo lubimy jeździć pociągami. Jest to przyjemne, też nie jesteście uwiązani wtedy tego samochodu, nie musicie wszędzie zostawiać, wiecie, szukać parkingów i tak dalej. Więc ja lubię bardzo. Jednak jak się przyjeżdża na dłużej, bo na weekend to fajnie przyjechać, ale na dłużej, to jednak dobrze jest mieć samochód z kolei, no bo możesz też dookoła sobie pozwiedzać, pojeździć i się przemieszczać. No Malbork akurat to małe miasto, ale jak już jeździcie do większego, no to można komunikacją i oczywiście też często z tego korzystamy, ale bardzo lubimy też właśnie przyjechać pociągiem, tym bardziej na weekend.
Wiadomo.
My obiadek jemy dzisiaj w domu. Mamy gołąbki, wzięliśmy ze sobą i Łukasz zrobił, ja zrobiłam gołąbki, a Łukasz zrobił ziemniaki takie pieczone. Pyszne wyszły. A jeszcze sobie sera tutaj dokłada. Nie wiem, czy to ci się roztopi, Luki.
Roztopi się.
<laughs> Ale gołąbeczki, pyszotka.
Sztosik. Ziemniaki też.
No ziemniaczki też. Wynajęliśmy takie małe mieszkanko w sumie, jak to się nazywało? Jurand, coś takiego, nie? Na Bookingu.
Chyba tak.
Nie pamiętam, nawet zaraz wam powiem, ile zapłaciliśmy za to. Ogólnie niedużo, tak mi się wydaje.
Koło 3 stówek chyba.
Apartament Jurand, tak, Malbork to się nazywa na Bookingu. I zapłaciliśmy za to za dwie noce. Już wam mówię. Czemu ja tego nie widzę tutaj?
Około 300 zł.
Nie wiem, coś takiego, no około 300 zł.
No.
No to jest taki jeden pokój i kuchnia taka malutka.
No zaraz pokażesz, no.
Teraz, czekajcie, pokażę wam. Kuchnia, ale jest piekarnik, są wszystkie tam, wiecie, sztućce, talerze i tak dalej. Jest taka kuchenka malutka. My już właśnie sobie odgrzaliśmy gołąbki. To jak widzieliście, tutaj jest <coughs> łóżko.
Wi-Fi. Jest Wi-Fi, jest łóżko, telewizor.
Jest tak, telewizor i łazienka. No, już nie będę tu wchodzić. No, jest okej, łazienka ogólnie. Tu jest po remoncie widać.
No spoko, tak.
Łazienka jest niewyremontowana, ale ogólnie czysto pachniało, jak wyszliśmy, naprawdę spoko. O, i widok na takie bloczki. Takie blokowisko.
W takich bloczkach. No.
Klimaty takie dzieciństwa trochę. <laughs> Tak mi to przypomina. A jest godzina już która, kochanie? Po 15 właśnie musimy iść dokończyć nasze chodzenie po Malborku, bo zaraz zajdzie słońce.
15:26. A mnie się nie chce strasznie. Zmarzłem i tak zjadłem obiadek, bym se tu jeszcze pokimał, pospał. Ale moja żona jest, nie wiem, niezniszczalna. Ona mogłaby chodzić w kółko, nie?
No przeszliśmy dopiero 5 kilometrów, to co to jest? Trzeba jeszcze dokończyć to, co zaczęliśmy i wtedy będziesz mógł leżeć.
Tak.
<laughs> Nie?
Tylko widzę, jak ja sobie poleżę.
O, a ja już widzę, jak sobie nie poleżysz, jak przyjdziemy tutaj.
Tylko żeby marudzenia nie było.
A co to, jak już przyjdziemy, to już nie będę marudzić, no bo jakby dzień się skończy.
Weź już mnie nie denerwuj. Jakaś drzemeczka powinna wjechać teraz, no nie?
O Jezu, to jest taki nie...
Siesta tak zwana.
Wiecie, jaki to jest niedźwiedź, naprawdę.
Po obiedzie.
On w ogóle by tylko spał, jadł.
No zimą nie lubię tak łazić, bo... Znaczy lubię, ale kurde, raz, że trochę się zimno ubrałem, w sensie płaszczyk wziąłem, gdyż, poczekaj, nie przerywaj, gdyż przez zeszły tydzień było cieplutko, było ciepełko.
Masz tu pejsa.
Kurde, tylko przyjechaliśmy tutaj i tak piździ jak na Syberii. Znaczy, no nie jak na Syberii, ale zimno jest, wiatr, no.
Nie, ale zimno dzisiaj jest, naprawdę. Ładna pogoda, ale zimno. Wiatr zimny, taki silny wiatr właśnie, więc troszeczkę zmarzliśmy, ale ja zaraz czapeczkę sobie założę. I szaliczek. <laughs>
<laughs> No, cwaniaczku, co?
Ale słuchaj, no kurczę.
Ale słuchaj, no.
Wiedziałeś, że będziemy dużo łazić, a ty płaszczyczek sobie wziąłeś, no.
No właśnie.
Czerep odkryty, rękawiczek nie masz, no to gratulacje.
No właśnie.
I'll never be this young. I'll never be this young again. Don't wanna chase highs when I'm too worn out, when I'm too worn out. So I'm never coming down, never coming down, never coming down again. I was born to be this high, born to be This high, born to be this high, my friend. Won't you come up here to my altitude, to my altitude? Yeah, you. 'Cause I always liked you. I wanna share this view. I wanna share this view with you. We're never coming down, never coming down, never coming down again.
Przed nami piękna, zabytkowa wieża ciśnień. Znajduje się ona jakby naprzeciwko tej wieży mariackiej, którą widzieliście.
Bramy Mariackiej.
Bramy mariackiej, tak, którą widzieliście przed chwilą.
Tak jest.
Podobno można wejść tam na punkt widokowy, no ale na pewno już nie teraz. W sensie poza sezonem podejrzewam, że jest to zamknięte, ale zaraz sobie podejdziemy pod drzwi i zobaczymy i zaraz wam damy znaka, czy to funkcjonuje jeszcze.
Zobaczymy. No, dużo jest tych ceglanych budynków tutaj w Malborku.
Dużo, tak. Bardzo ładnie to wygląda. Widać, że to jest miasto z duszą i historycznie ma jakąś tam po prostu...
Wartość
Tak, dokładnie. Widać to.
mocną, historyczną.
Ale ta wieża chyba jakaś wyremontowana była, coś tak wygląda, nie?
No, wygląda jak odremontowana, dokładnie. No, ładny obiekt, nie?
Ale takiej wieży ciśnień, takiej starej, to chyba jeszcze nie widziałam.
1905, widzisz, tam masz. I co tam jest, że
Nie widzę? Ja nie widzę, gdzie ty to czytasz.
2003 na samym górze, na samej górze.
A, tak, no.
Widzisz, renowacja chyba, co?
Pewnie tak.
2003 chyba.
Chyba tak.
A tu pod słońce to taki cień jej widzimy. Jak z drugiej strony.
No, ale widać, że jest do renowacji.
A z tyłu bardzo ładna kamienica. Co prawda zaniedbana, ale bardzo ładna.
Przy wieży ciśnień model aparatu starego. O, i to znajduje się też na ścieżce historycznej. Właśnie przy każdej takiej budowli, zabytku macie taką tablicę informacyjną.
Jest otwarte normalnie poza sezonem, tylko jest zamknięte akurat dzisiaj i jutro.
Tak? O, no nie gadaj.
Jak my tu przyjechaliśmy.
Ale kurde, pech.
Chodź.
No, obiekt wieży ciśnień w dniu tym i to jest nieczynny. Kurczę, no. Także widzicie. A, rezerwacje są pod numerem telefonu, widzę. A czy tu jest, to oznacza, że tu jest informacja turystyczna? Nie, na Kościuszki. To tam w tym ładnym budynku, co mijaliśmy.
Tak. Z tyłu te kamienice są ciekawe, czekaj, chodź tutaj.
Z tyłu ciekawe, ale i tu jest piękny budynek starostwa powiatowego, zobaczcie. Nie no, naprawdę, one robią wrażenie. Widać tak fajnie, gdyby, wiesz, wszystko było w takim klimacie robione, tak?
No zobacz, tu jaka witryna na dole, widzisz po lewej jaka ładna, półokrągła, jeszcze drewniana.
No.
Co prawda do renowacji jakby.
No tak.
Zobacz, tu pokaż ten budyneczek.
Wiem, wiem.
No wiem, wiem, a pokazujesz, nie wiem, chodnik, kochanie. No.
Ej, a widzisz, jak tam ta cegła odbija? Zobacz. Jakby była polakierowana, nie?
No odbija, bo ona jest taka lakierowana, no.
Widzicie?
Jak klinkier.
Weź pokaż palcem, Luki. No widać tutaj słoneczko.
No widać, widać. Jak klinker.
<laughs> No, bez kitu.
Tak, i fajnie by było, gdyby te nowe budynki na przykład były robione w stylu tych starych, tak? No to by było super, bo było spójnie. A tutaj się tak, a tutaj się bardzo miesza <laughs> architektura.
Tak jak na Azorach, gdzie byliśmy. No niestety.
Bloki z tymi starymi budynkami. Chodź tutaj pójdziemy.
Tam koło ratusza też jest kawałek budynku, który był widać ceglany, a go kurde otynkowali i wygląda.
Tak, no, a ratusz taki super ładny budynek. Dajcie znać, czy wy byliście w Malborku, bo my, tak jak wspominaliśmy wcześniej, jesteśmy już któryś tam raz. A pierwsze takie moje wspomnienie z Malborkiem to chyba była jakaś wycieczka szkolna, a drugie to jak byliśmy z Borysem właśnie jak był mały i z Artimi wtedy.
No z Artkiem, pamiętam, no.
Pamiętasz to? Jezu, wiecie, że mi się, Boże, wtedy to mi się wydawało, że to była taka wyprawa, nie? <laughs> Że to była taka wycieczka, wiecie, wtedy jeszcze pożyczyliśmy auto od taty, pamiętam.
No.
No kurde, wiadomo, że człowiek też nie miał tak na te podróże tyle kasy, więc jeździł sobie blisko. Blisko, no dla nas wtedy dosyć daleko, ale teraz to jest dla nas blisko, no co to jest, tak? Półtorej godziny,
No w porównaniu z podróżą na Azory to wiesz.
no na przykład, nie? No ale kiedyś to była taka duża już jeszcze podróż dla... O, się zamotałam. Dobra, utniemy. No ale kiedyś to była taka podróż większa dla nas. Teraz to już to jest taka malutka, ale lubimy zwiedzać polskie miasta.
Nie, no nie zawsze można jechać w dalszą podróż, więc spoko.
To też. Czasami wracamy, tak jak wróciliśmy tutaj i wracamy też na przykład do takiego miasta, które bardzo lubimy, czyli do Torunia.
No.
A w tamtym roku nie byliśmy. Nie z jakby corocznego takiego rytuału naszego nie podtrzymaliśmy.
Podtrzymaliśmy.
Więc w tym roku na jesień. Na jesień?
Na jesieni.
Na jesieni? Musimy to zrobić.
No musimy. Dawno nie byliśmy w Toruniu, a fajnie.
Właśnie. Ale piękny jest zachód. Jezu, ekstra.
No, super.
Jak to wygląda. Daj. Kurczę, w centrum miasta w sumie, można powiedzieć. Nie?
No, śmiesznie.
Bliziutko. <laughs> Śmiesznie. Każdy ma blisko. A te wiaty są na kajaki, a tam są takie dwie wiaty do siedzenia.
No, tu masz boisko do siaty widać, nie? Chyba.
Tak.
No, fajnie, no.
Fajnie zrobione.
Patrz, łabądki.
Płyną sobie, no. Zobaczcie, jak ładnie jest. O, i przy samym zamku. Praktycznie.
No, kawałek od zamku.
No kawałek, no. Koło wieży ciśnień bardziej, o, powiedzmy.
Nie świrujmy. No.
Ale bardzo fajnie. Jak tam? O, troszeczkę się ogrzałeś?
No nie jest tak zimno. Wcześniej był wiatr, teraz trochę się uspokoił, więc nie jest aż tak zimno, jest okej. Nie marznę teraz, wcześniej marzłem.
No to dobrze. No ja też właśnie lepiej mi teraz jest niż wcześniej. Wcześniej jednak mocniej było to odczuwalne.
Mhm.
No to co, rozbieramy się, kąpiemy?
Wskakuj.
<laughs> Może...
Podtrzymam ci ręcznik.
Dobra, a wziąłeś?
Tak.
No, siemanko kolejnego dnia. Ja właśnie wyruszyłam na spacer z rana, Łukasz jeszcze śpi, ja idę na kawkę na Orlen. Zobaczcie, jakie tutaj jest połączenie. Tu stary budynek, tu bloki, w środku tu znowu stare.
I idziemy przed siebie. Mam nadzieję, że trafię, bo nie ustawiałam sobie mapy, ale tak mniej więcej polukałam. Także na pewno gdzieś tutaj on jest. A tutaj w jednym z tych bloków właśnie, co widzicie, wynajmujemy chatę. Ja właśnie kończę swoją kawkę i kończę swój spacer. Na moment. <laughs> Idę, Łukasz się pewnie jeszcze nie obudził, zaraz go obudzę i śmigamy, bo do 10 mamy wynajem mieszkania. No i jeszcze połazimy trochę, o 12 mamy pociąg. Dajcie znać, czy wy też tak lubicie sami chodzić, bo powiem wam, że ja od w sumie kilku miesięcy chodzę bardzo często sama na spacery i mega to lubię. Zakładam sobie słuchawki, muzyczka i cisnę. I tak prawie codziennie, powiedzmy po 8 kilometrów. I sprawia mi to mega frajdę, bardzo dobrze się czuję. I to taki mój rytuał już teraz codzienny.
I'll never be this young. I'll never be this young again. Don't wanna chase highs when I'm too worn out, when I'm too worn out. So I'm never coming down, never coming down, never coming down again. I was born to be this high, born to be this high, born to be this high, my friend. Won't you come up here to my altitude, to my altitude, yeah, you. 'Cause I always liked you. I wanna share this view, I wanna share this view with you. We're never coming down, never coming down, never coming down again.
Przeszliśmy się tą kładką, którą wczoraj widzieliście, ale nie wiem, czy widać stąd zamek. W sensie widać fajnie stąd zamek, ale dzisiaj, kurczę, jest takie słońce, że nagrywam pod słońce, więc raczej wy nie zobaczycie. Chyba że na ekranie będzie to, w sensie monitora będzie to inaczej wyglądać. No i po drugiej stronie tego nogatu tutaj jest jakaś karczma u flisaka. Można sobie coś zjeść. Widzę lody, napić się. Fajna miejscowa nad samym Nogatem. Kierujemy się już w stronę dworca i jakoś udało nam się tutaj od tyłu zajść. Przy samym amfiteatrze jakimś takim jesteśmy. Powiedzmy amfiteatrze, nie wiem, jakiś chyba coś takiego.
No amfiteatrze, no siedzenia są, no tak, jakieś tu się muszą odbywać pokazy.
I z tej strony, no, odbywać, coś się musi odbywać. Z tej strony naprawdę <laughs> fajnie to wygląda. Cały zamek z tej strony widać.
No, super.
Ekstra. I tu jest taki balkon, taras, z którego gdzie możecie sobie strzelić fotę. I my zaraz właśnie to zrobimy. Trzeba przyznać, że dworzec to w Malborku mają okazały.
Wiem.
Przepiękny budynek.
Tak, no pewnie gdzieś też po renowacji jakiejś, nie?
Ja pierdzielę, jak on wygląda.
No, pięknie.
Po drugiej stronie na wprost dworca.
Kurczę, naprawdę. No.
Tak, taki piękny widok.
Tak, po drugiej stronie coś takiego.
Cukrownia to jest.
Cukrownia chyba, no.
Nawet nie wiedziałem, że to jest cukrownia, szczerze.
Też nie. Ale zobaczcie. Kurczę. Trochę podobny jest w Gdańsku. Też w tym stylu. Tak mi się wydaje. No mega wygląda. I te, o, zielone okna też jak tak w Biskupcu zrobili przecież ten mały dworzec, to tak samo.
No chyba spójne robi to PKP po prostu teraz, wiesz, wszystko te budynki jak robią, to już w jednym jakby stylu.
W stylu.
Mógłbym taką chatę mieć, nie pogniewałbym się, nie?
O, ja też. Może nie taką wielką. Żegnamy się z wami z Malborka. To będzie krótki vlog, ale taki chillowy, informacyjny, co możecie zobaczyć, bo tak naprawdę my do Malborka przyjeżdżaliśmy tylko do zamku.
Chillowy, chillowy.
W sumie nie widzieliśmy nic innego, tylko zamek, a myślę, że teraz wam coś tam pokazaliśmy, więc mam nadzieję, że podobał wam się ten vlog i zostawcie subka i łapkę w górę. Do zobaczenia. Hej!
Do zobaczenia w innych vlogach. Siemanko. Pozdro.